Szczecin uczestniczy w programie Moje Boisko Orlik 2012. W jego ramach powstają w naszym mieście nowe inwestycje sportowe. Projekt zakłada budowę dwóch boisk sportowych, piłkarskiego i wielofunkcyjnego, na którym rozgrywać można mecze koszykówki bądź piłki siatkowej. Obiekty mają być dostępne dla wszystkich chętnych.
Te przestrzenie sportowe głównie tworzymy przy szkołach, bo takie jest założenie wszystkich programów, aby do południa obiekty mogły być wykorzystywane przez szkoły, a po południu, aby służyły całym osiedlom, mieszkańcom, młodzieży, tym wszystkim, którzy chcą nie tylko spędzać czas przed telewizorem, ale również aktywnie wypoczywać i korzystać z tego typu obiektów.
Ponadto miasto czynnie włączyło się także w modernizację dzielnicowych i osiedlowych centrów sportu i rekreacji. Działalność włodarzy zaowocuje powstaniem nowych boisk.
Dzięki wsparciu Ministerstwa Sportu i Urzędu Marszałkowskiego i zaangażowaniu ze strony budżetu miasta Szczecina takich obiektów powstanie około 30.
Programy kierowane są zarówno do młodzieży, która może korzystać z obiektów sportowych w czasie zajęć szkolnych, jak i do mieszkańców miasta. Mają one na celu popularyzację sportu, ale także wyrobienie nawyku dbania o zdrowie. Aby zrealizować te potrzeby, miasto powoła środowiskowego animatora sportu.
Będzie człowiekiem z konkursu.
W komisji decydującej o wyborze odpowiedniej osoby zasiądzie dyrektor szkoły, przedstawiciele z Wydziałów Zdrowia i Sportu oraz członek lokalnej społeczności. Ważne jest, aby animator znał teren, na którym będzie pracował.
Koniecznie ta osoba powinna być ze środowiska, czyli ze środowiska, z którym się identyfikuje, które jest blisko, a nie z drugiego końca miasta, bo nie zna na przykład specyfiki danego osiedla i problemów, które tam są.
Obecnie miasto posiada 80 boisk sportowych. Korzystając z programu Orlik przedstawionego przez premiera rządu Rzeczpospolitej Polskiej Donalda Tuska, powstanie w Szczecinie więcej ogólnodostępnych, bezpłatnych kompleksów sportowych.